Partnerem relacji jest Polska Grupa Sklepów Spożywczych Horten. Trenerze, efektowne zwycięstwo w meczu czwartej kolejki rozgrywek trzeciej ligi. Tym razem 5-2 ogrywacie Beniaminka Concordię Elbląg, chociaż do przerwy wydawało się, że nie będzie to łatwy mecz.
No zgadza się, na pewno w pierwszej połowie no, dzisiaj ten skład, powiedzmy, mieliśmy dużo zawodników dzisiaj z pierwszej drużyny, tak, ale trzeba zaznaczyć, że byli to głównie młodzi zawodnicy i nie tyle, że młodzieżowcy, a nawet juniorzy. Więc na pewno nie było to dla nich łatwe dzisiaj wejść i zagrać, tym bardziej, że no, po dłuższym czasie zagrali w takim wymiarze czasowym od pierwszej minuty i też w nowym środowisku, bo mimo wszystko to jest drugi zespół, nie pierwszy, z którym trenują na co dzień, więc na pewno to nie jest łatwe. To jest też doświadczenie dla nich, oni muszą grać w takich meczach i muszą w takich meczach się ogrywać i zdobywać doświadczenie, no bo to jest miejsce właśnie na występy takich chłopaków. Oczywiście my też musimy dwojako to prowadzić, brać też pod uwagę to, że ta drużyna też musi wygrywać po prostu, żeby ci chłopcy mogli się ogrywać w trzeciej lidze, a nie w poziom rozgrywkowy niżej. Także to też jest dla nas bardzo istotne i na pewno cieszy liczba młodych zawodników w pierwszym składzie, ale no na pewno tutaj od strony, powiedzmy, takiego ogrania typowo meczowego, ale też doświadczenia, bo dla niektórych to paradoksalnie niektórzy z nich to szybciej zadebiutowali w Ekstraklasie niż zadebiutowali w trzeciej lidze, bo dzisiaj Mateusz Kowalski debiutował w trzeciej lidze. Z tego nie chcę tutaj też przekręcić, a wydaje mi się, że Kuba Lewicki zagrał jeden mecz, ale tylko w Pucharze Polski, a w lidze też chyba to był jego pierwszy mecz, jeżeli chodzi o trzecioligowe rozgrywki. Więc no na pewno ci chłopcy potrzebują ogrania, potrzebują czasu i ta drużyna też jest po to, żeby ten czas im dać.
Kluczowym momentem wydawało się być zmiana w przerwie i wejście Maćka Bortniczuka, który strzelił hat-tricka klasycznego. Trzy bramki na przestrzeni 45 minut to świetny wynik, nawet jak na napastnika.
No zgadza się, świetny wynik.
I to na pewno duże, duże brawa dla Maćka, ale też w pierwszej połowie Maciek Twarowski strzelił dwie bramki, także na pewno tutaj cieszy postawa naszych napastników. Dodam tutaj, że jeżeli chodzi o Maćka, to on tę sytuację sobie stwarzał od początku sezonu, brakowało zawsze czegoś, troszkę może dokładności w końcowej fazie, albo bramkarz przeciwnika był dobrze dysponowany. Dzisiaj cieszę się, że Maciek postawił sobie tą kropkę nad i, bo uważam, że dla budowania takiej pewności siebie te bramki też mu są potrzebne. Na pewno cieszy to, że w drugiej połowie mieliśmy już absolutną kontrolę nad meczem i strzeliliśmy trzy bramki i mogliśmy to tempo jeszcze bardziej podkręcić, pokusić się o więcej tych bramek. No ale trzeba brać pod uwagę, że my nawet nie mieliśmy 72 godzin od poprzedniego meczu, bo graliśmy w środę o godzinie 17, mecz się skończył około po 19 godzinie w Zambrowie, a dzisiaj już o 12 graliśmy też po zmianie nawierzchni mecz kolejny ligowy, także to też wszystko trzeba takie czynniki brać pod uwagę i na pewno to tempo nie było takie, jakiego byśmy oczekiwali, ale to też jest nasza dojrzałość i że w takim momencie potrafimy się tak zachować i na pewno też cieszy, że w drugiej połowie nie dopuściliśmy przeciwnika praktycznie do żadnej sytuacji. Ja przynajmniej sobie nie przypominam teraz na gorąco, żeby przeciwnik w drugiej połowie zagroził nam w jakikolwiek sposób.
To jeszcze zapytam Maćka Twarowskiego, bo niewątpliwie to jest także jego czas, bo w pierwszych czterech meczach Maciek strzelił, jeżeli dobrze liczę, 5 goli. To jest średnia powyżej bramki na mecz. Tak jak mówiliśmy w przypadku Maćka Bortniczuka, tak w przypadku Maćka Twarowskiego na przestrzeni tego początku kapitalny start.
Dobry start. Kapitalny start statystyczny. Uważam, że dobry start, ale też uważam, że jeszcze więcej, jeszcze mocniej, jeszcze lepiej. Też z Maćkiem na ten temat rozmawiamy i Maciek wie, o co chodzi, fajnie reaguje, fajnie to się wszystko zmienia, ale nie chciałbym, żeby teraz go zachwalić i żeby na tych pięciu bramkach on poprzestał, tylko cały czas był głodny i dążył jeszcze dalej do postępu i do tego, żeby nad tymi swoimi statystykami pracować, nie dla swojego dobra, oczywiście po części on też na tym zyskuje, ale przede wszystkim dla dobra zespołu.
To jeszcze zapytam o ostatni tydzień, bo dwa mecze, dwa zwycięstwa, 9 strzelonych goli. No, czy jak trener na to patrzył jeszcze przed tym meczem w Zambrowie, gdzie w zupełnie innych nastrojach byliście po tych pierwszych dwóch kolejkach?
Czy na pewno, jeżeli chodzi o pierwszy mecz w Zambrowie, to tutaj duża, że tak powiem, duże gratulacje i chwała dla sztabu, który został pod moją nieobecność, bo przebywałem na kursie, na sesji kursu UEFA Pro w Białej Podlaskiej, dla sztabu i dla zawodników, że bardzo fajnie to poprowadzili, świetnie wzięli odpowiedzialność za ten trudny moment, bo byliśmy po dwóch porażkach na starcie i świetnie zareagowali w Zambrowie. Ja tak naprawdę przyjechałem W środę po meczu i całe szczęście, że czwartek, piątek nie zdążyłem nikogo niczego zepsuć, tak? Bo to fajnie, że mieliśmy te treningi takie, że za dużo nie zrobiliśmy, bo nie wiadomo, jakby to było dzisiaj. Oczywiście tak pół żartem albo serio. No. Także na pewno cieszę się, że byliśmy w stanie wszyscy jako drużyna, jako sztab szybko z tych dwóch porażek wyjść, poprawić naszą sytuację w tabeli i teraz cieszymy się, bo możemy dać zawodnikom troszkę więcej wolnego i cały mikrocykl przepracować fajnie, popracować nad tymi rzeczami, które nam szwankują do tego, żeby się jak najlepiej przygotować do dalszych zmagań w lidze.
Partnerem relacji jest Polska Grupa Sklepów Spożywczych Horten.